Cześć kochani, witamy się po świętach. Jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi, co dostaliście, jak spędziliście te święta, w jakiej atmosferze. Także piszcie komentarze, wiadomości prywatne, czy na Instagramie, czy w mailu. Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo ciekawi. I tak jak wszyscy pokazują, stwierdziliśmy, że chyba my też musimy pokazać, co dostaliśmy pod choinką, jakie prezenty. Zaczniemy od największego, <laughs> bo mój mąż musi mi pokazać, pomóc.
Tutaj najpierw.
O, już Mikołaj go woła.
To są piłkarzyki.
Tak, piłkarzyki Kacperek dostał od y, dziadków.
Drewniane.
Także jest przeszczęśliwy, już tu było tyle rozgrywek rozegranych, że naprawdę ogrom.
Idę, bo już mi woła.
No, <laughs> Mikołaj tatę woła, bo idą do sklepu. Także ym, zaczynamy dalej. Co jeszcze dostali chłopacy? Bo najpierw od nich po prostu zaczniemy, bo jest tego ogrom. No. Mm. Zaczniemy od Kacperka. Może jak już Kacperek, to pokażę wam, co jeszcze dostał. Dostał taką grę.
Mikołaj!
E, duchy, ale to jest tylko pudełko, e, bo na razie korzystamy <laughs> zastępczo. E, są tam inne gry po prostu. A gra wygląda tak. Tylko wiecie co, noga. E, strasznie nogi tutaj e, odlatują. I jak na firmę E P E, e, no to jestem trochę w szoku, że jest to tak liche. Słuchajcie, to jest taki kościotrup. On duchy pokazuje na suficie, na ścianach i tym się nawet nie szczela, dlatego wzięłam tą zabawkę, bo po prostu się nacelowuje. Także fajna. Kacper ma mega zabawę i yy, po prostu jest zadowolony, że może grać w nią sam. Bo o to chodziło, że po prostu, ym, bo nie wszystkie gry, słuchajcie, które on ma, może grać z Mikołajem, a to jest akurat taka gra, w którą może grać sam. Nie potrzebuje rozkładania, wiecie, ogroma rzeczy i mu się bardzo podoba. Dalej, ona jest od pięciu lat nawet chyba. Słuchajcie, tak, od pięciu lat. Nie wiem, czy widać. Dobra. I w tym pudełku na razie przechowujemy, bo musimy kupić takie po prostu w Pepco plastikowe, przezroczyste pudełeczka, bo wyrzuciliśmy, bo tamte były takie liche. Dostał z Dumela grę Prawda czy fałsz.
Witam Was! Poproszę, aby każdy z Was wybrał kolor i nacisnął przycisk. Ostatnia osoba zatwierdza ilość graczy, naciskając na zieloną buźkę na środku.
No i też jest e, wow, po prostu był szał radości. <laughs> Ja sobie tu będę, wiecie co, odkładać, bo mam stół, żeby mi się te gry nie poniszczyły. I tutaj ma kolejną grę z Dumela, Mistrz Pamięci.
Witajcie! Niech każdy z Was wybierze kolor i naciśnie kolorowy przycisk. Kiedy skończycie, naciśnijcie play.
No, to jest Mistrz Pamięci. Kacper też oczywiście mega, mega szczęśliwy, bo on od dawna już marzył o tych grach. Także po prostu w tym roku dostał dwie. No. Kolejną rzeczą, którą Kacperek dostał, bo on naprawdę <laughs> ogrom prezentów dostał, ale ze wszystkiego się cieszy, to jest gra trzydzieści gier. No i tu też był oczywiście um, radość niesamowita, bo jak zobaczył, że e, najpierw mówił, a to mam, to mam, a potem tu były karty, on uwielbia grać w karty, słuchajcie, wojnę, e, w Piotrusia e, i, i po prostu oszalał, że ma kolejne karty, bo my <laughs> mamy tych kart, słuchajcie, kolekcji ogromnie mnóstwo, dużo i nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Mamy tak, kolekcję z Harry'ego Pottera, zwykłe, kolekcję taką z gazety, pamiętam jedną z Jak wytresować smoka i jedną skądś indziej, a tu już teraz nie pamiętam, ale jakąś tam bajkę, którą on y, y, była na czasie po prostu, kiedy, kiedy ją oglądał. No i y, po prostu teraz jak dostał kolejne karty, to przepadł i Chińczyka, bo w Chińczyka mamy tą wersję z Reksio i uwielbia, uwielbia grać w Chińczyka, także, także tutaj po prostu totalnie już ym, oszalał. Potem z kolejnego prezentu to dostał taką książkę. Jestem uczniem opowiadania o szkole. Szkoła da się lubić. Także y, jest bardzo, bardzo zadowolony, bo on już ją próbował czytać. Próbował, bo w sensie mm, mieliśmy gdzieś jechać i chyba przeczytał tylko stronę, także do niej na pewno wróci. O, widzicie? Piękna jest. Ma dość duże literki, są obrazki i fajnie, bo są um, obrazki na każdej stronie. Także, także fajna, taka wciągająca będzie dla niego.
Potem, co tu jeszcze Kacperek dostał? A, to już z takich, słuchajcie, wspólnych prezentów. Dostali taki helikopter. Dlaczego wspólnych? No bo Mikołaj też y, za ten pilot lubi chwycić. Y, no nie oszukujmy się, Mikołaj, nie wiem, czy on ma taką fazę, czy po prostu to już mu tak zostanie, y, że mm, on po prostu uwielbia, interesuje się tym, co Kacper. Także on bardziej w helikopterze uwielbia, jak on tak, wiecie, wznosi się w powietrze, lata, bo Kacper mu tym lata w pokoju. Dlatego, ym, dlatego po prostu to jest wspólny prezent. I ym, my kupowaliśmy ten helikopter, czy to, co teraz Wam pokażę, y, takie najzwyklejsze y, do domu, z tego względu, że chłopaki tego nie biorą na dwór. Kiedyś właśnie, jeszcze w tamtym roku chyba dostali drona, wzięli go <laughs> na dwór i po prostu to był totalny niewypał, nie sprawdził się, bo jednak to są dzieci, a dzieci, yy, bynajmniej nasze, lubią yy, widzieć, jak to lata. A ten dron, wiecie, poleciał, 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 one tego nie widziały i nie interesowało ich za bardzo yy, to, co było na kamerce nagrane, bo po prostu one chciały go widzieć. O. Kolejną rzeczą to jest właśnie takie autko. Też na pilota i tutaj Mikołaj już ma większe pole do popisu, bo łapie ten samochodzik yy, i też operuje tym pilotem. Jest mega zadowolony, przeszczęśliwy. No i też to jest zwykłe autko właśnie po domu, żeby mogli jeździć i... Ym, bo Kacper miał, słuchajcie, kiedyś taki traktor. E, ogromnie dużo pieniędzy on kosztował, pamiętam. E, jechaliśmy po niego też spory kawałek. E, no i, i wzięli go po prostu na piasek i pan nam zapewniał, że tak, on się nadaje do jeżdżenia po dworze i w ogóle. No i po tym jednym wyjściu yy, na dwór po prostu było po traktorze. Szukaliśmy, próbowaliśmy znaleźć kogoś, kto nam to naprawi, wyczyści, ale no, u nas nie było nikogo takiego tutaj, wiecie, w okolicy. Także guzik. Nic z nim nie zrobiliśmy i po prostu była to zabawka jednorazowa, bo w ten dzień, co go przywieźliśmy, czy na drugi jakoś już nie pamiętam dokładnie, bo to było kilka lat temu, no po wyjściu na dwór przestał działać. Ale się nie rozgaduję. Kolejna gra. I tutaj wiecie co, nie wiem, bo to byliśmy u rodziców mojego męża. Który to dostał? Czy to dostał Mikołaj, czy Kacper? Nie mam pojęcia naprawdę. Ale chyba Kacper mi się wydaje. I to jest taka, ona jeszcze jest zapakowana. Nie wiem, czy widzicie. Bo nie będziemy jej otwierać, dlatego że E, no to nie jest ym, gra dla Mikołaja, a Kacper stwierdził, że się w nią ym, bawić nie będzie, chociaż podejrzewam, że jak ją otworzę za jakiś czas, to, to będzie zabawa. Tylko że Kacper ma ym, bardzo, w sensie grę na y, takich samych zasadach, tylko że ze sznureczkiem. Takim przewlekanie i w ogóle, i to mu uwielbia. Ale myślę, że po prostu to jest kwestia tego, że mama to otworzy, zaczniemy grać i to ich wciągnie. Także następnych rzeczy, co tu jeszcze mamy, to już będziemy pokazywać dla Mikołaja. <laughs> Czekajcie, muszę sobie tu poukładać. O. Mikołaj dostał takie, e, ja uwielbiam, takie zestaw, zestaw kreatywny, tylko że on też musi właśnie do tego dorosnąć, bo to jest... Um, <laughs> ale tu nie ma nawet od ilu lat. No ale trudno. E, musi dorosnąć co najmniej mieć dwa lata, bo ja wiem z podług Kacpra, żeby, bo to jest wycinanie, wiecie co ja tu zaglądałam, takie dopasowywanie. Także e, musi troszeczkę jeszcze dorosnąć do nożyczek, no bo on jeszcze sobie za bardzo e, nie radzi. Także musi jeszcze wyćwiczyć rączki. Ale ja uwielbiam takie zestawy, słuchajcie, kreatywne i bardzo się cieszę, że on dostał, bo jednak yy, kupując te zestawy, tak jak kupowaliśmy Kacprowi i wtedy nam akurat nikt nie kupywał takich zestawów, sami w to inwestowaliśmy, to koszt jednego takiego zestawa to, to jest piętnaście złotych, dwadzieścia pięć złotych, zależy gdzie kupicie, co tam jest w środku, co dostaniecie, takie wiecie, zeszyty cztero-pięciolatka, to też uwielbiam i, i fajnie, że takie coś dostał. Ja jestem bardzo zadowolona, ale to, jest, to będzie schowane na, na później, po prostu myślę, że tak na wiosnę, na wiosnę chyba e, tak już będzie te rączki wyćwiczone. Tutaj mamy kolejny taki um, do rysowania. Słuchajcie, takie można rzeczy. Tu są arkusze na przystawki, to jest nawet, zobaczcie. To jest takie coś. Mikołaj tu już próbował rysować, ale też jest za malutki i po prostu tego nie dostanie teraz. Bo to jest bardziej, słuchajcie, patrzcie, dla Kacpra, chociaż Kacper w to się bawił w domu. Ale on już, um, o widzicie, on już po prostu ten poziom <laughs> matematyki ma opanowany. I dla niego po prostu to było tylko wypisanie, trach, załatwienie i tyle. Ale mi się to podoba. I Kacperek chyba raczej będzie z tego korzystał teraz. O, widzicie, takie po punkcie. On właśnie takie uwielbia. I wtedy sobie dziecko ćwiczy mm, liczenie. Właśnie na, na takich rysunkach Kacperek się nauczył bardzo szybko liczyć. I, I to jest najlepsze, bo to są takie, o, takie zwykłe rysunki też. Ale Mikołaj jest za mały. Nawet jest, jest jednorożec. No, także te po punkcie na pewno Kacper jeszcze wykorzysta. Ale tu są literki takie, o. Także to już nie za bardzo. Szkoda, że właśnie po punkcie to chyba są tylko trzy takie, czy dwa. No ale to Kacper sobie i tak porysuje, bo ja mówię, lubię takie. Chociaż on już też umie liczyć, także zobaczymy. Następną e, książeczką, bo to jest bajeczka z książeczką, e, to jest Świnka Peppa. <laughs> No i tutaj, e, tutaj jest problem trochę, bo my wiemy, kto to jest Świnka Peppa. Kacper też wie, kto to jest Świnka Peppa, a Mikołaj nie wie, bo to jest, o, to też jest Świnki Peppy, tylko że tu są jakieś zadania. E, I Mikołaj za bardzo, wiecie, on nie, no nie lubi tych bajek jakoś tak za bardzo. Chociaż teraz wam powiem, że przełom robi yy, Olaf. <laughs> Olaf z Krainy Lodu. Także może, może się zainteresuje, ale nie wiem. Ale tu są yy, jak najbardziej dla niego pieski. On kocha pieski. Też taki zestaw kreatywny. Yy, I tutaj jest książka i też właśnie zabawy z kredkami. Yy, I to już to jest zapakowane. Ale my akurat to wyciągniemy, bo on koloruje sobie kredkami yy, i książeczkę jak najbardziej będzie chciał posłuchać i czytać. Już przyszedł mój pomocnik. Już wyciągasz sobie, tak? No. Tak. Następną rzeczą, jaką chłopaki dostali, to też jest wspólne, to jest Pucio. I słuchajcie, u nas, u nas Pucio po prostu e, robi furorę. Jak chłopaki zobaczyli, tak po prostu przepadli. Chcieli tylko czytać Pucia. Pucio jest w ogóle najlepszy. Ja wiem, że te książki naprawdę sporo kosztują, bo dla nas to był naprawdę ogromny wydatek. Książki, puzzle, ale jest fenomenalny. Zresztą ja y, czytając tego Pucia, słuchając jak Kacper czyta, bo Kacper go bardzo dużo czyta, bo już wszystkie książki są przeczytane oczywiście, bo Pucio musiał być od razu przeczytany, bo oni na to czekali. Y, to słuchajcie, ja to znam wszystko z poradni, z ćwiczenia z panią logopedą, bo jeśli ktoś ma dziecko, ktoś po prostu ma taką historię jak my, ma dzieci z opóźnioną mową, wadą wymowy, to po prostu Pucio będzie no, najlepszym przyjacielem i nam pani logopeda go poleciła, bo ja się pytałam, że on robi taką furorę na YouTubie, nie oszukujmy się, bo ja to właśnie zaczęłam się nim interesować z YouTube'a.
Mową.
A nasza pani mówi, tak, pani Marysiu, niech pani go kupi, bo moja córka dzięki temu naprawdę zrobiła takie postępy niesamowite, a jest w wieku Kacpra i też miała właśnie taką, e, takie opóźnienie mowy, taką e, po prostu historię podobną jak nasz Kacperek i I po prostu Pucio pomysł był fenomenalny. I po prostu ja stwierdziłam, że matko, przecież ja to wszystko znam, te wszystkie, yy, wiecie co, yy, bo tutaj są takie opowieści, ale właśnie takie mm, słowa odmiany w ogóle, coś co ja z Kacprem wałkuję. A jednak yy, on z książki bardziej lubi niż ze mną teraz już ćwiczyć, bo on już wyrósł z takich ćwiczeń. I on sobie sam czyta, tak jak nasza pani logopeda powiedziała. Sam to czyta, a Mikołaj po prostu siedzi koło niego i to słucha. Także jestem pod wielkim wrażeniem. I Pucio to chyba była nasza najlepsza inwestycja do tej pory. Tak, chyba najlepsza do tej pory ym, w stosunku właśnie do ćwiczenia z mówienia. Kolejna to jest Pucio umie opowiadać.
O, chodź.
I to jest coś pięknego, bo y, dla Kacpra szczególnie. No bo mówię, jak ktoś ma taką podobną historię jak my, dziecko w mniej więcej takim wieku, to już y, mniej więcej później dziecko musi się y, nauczyć y, łączyć zdania, wypowiadać zdania. Y, I jest tu bardzo takie niby proste słownictwo, ale jednak taka rozszerzona budowa tego zdania. I to jest bardzo dobre, bo Kacprowi to będzie fajnie się sprawdzało na, ym, na jakichś wypracowaniach w szkole czy coś.
Mikołaj!
Kolejna to jest.
Chodź, Mikołaj, chodź.
Musicie mi przeprosić, wybaczyć, ale ten pan tutaj to musi te wszystkie zabawki teraz mieć. <laughs> No, także kolejny to jest Pucio. Um, uczy się mówić.
Mikołaj, chodź.
O, tam jest Pucio umie opowiadać. Miałam, miałam wam po kolei pokazać i tak to wyszło. To będzie mega długi filmik, ale no trudno. O, co tutaj jest? Też takie różne. Już jest. Ale nie ruszę, Mikołaj mamie.
Nie no, musi.
On za Puciem. Po prostu za Puciem. Tak, także to jest super.
Chodź, pójdź, mój Mikołaj, chodź, chodź.
Masz Pucia i tata przeczyta.
Chodź, pójdź, przeczytamy.
Idź, Pucio. Przegrzałam aparat, zawsze tak jest, jak za dużo gadam. Słuchajcie, jeszcze takim z tych większych prezentów chłopaki dostali Kacper wymarzoną swoją deskorolkę. No tu po prostu była radość niesamowita. E, przepadł totalnie, bo on już rower ma, a Mikołajowi, jest mój mąż, mi pomoże, rowerek biegowy. Ale u Mikołaja była mniejsza radość po tym, jak Kacper zobaczył deskorolkę. <laughs> Dostał. Bo no Mikołaj, no on chce to co Kacper. Chociaż jakbyśmy kupili dwie deskorolki, bo już był taki pomysł, żeby kupić Mikołajowi taką najmniejszą, słuchajcie, gdzieś tam w Chińczyku, pójść zobaczyć, bo kiedyś, kiedyś Chińczyk miał w ofercie te deskorolki takie malutkie, za trzydzieści złotych jakoś tak, takie o.
Ale to by się nie sprawdziło, bo no my wiemy, że Mikołaj po prostu by chciał jeździć na tej akurat, co dostał Kacper. Także to już u nas tak to wygląda. Następnymi rzeczami, to już Wam pokazywałam, to są te gry z Pucia. Pucio pierwsze zabawy. Rewelacyjna gra. Memory z dźwiękonaśladowczymi tymi wyrazami, zwierzątkami, co one robią, pojazdami, to jest jak najbardziej to. Są naprawdę świetne. I oczywiście zapakowane, no doskonale. Ja Wam otworzę teraz. Widzicie? Miał. Ojejku, bo mi tu leci. Am, am. Kle, kle. I po prostu czu, czu. Nie wiem, czy to jest ostrzy. Także y, rewelacyjne gry z Pucia. Y, I akurat to powiem, że warto zainwestować. Jest to koszt y, praktycznie y, taka sama cena, wręcz bym powiedziała, y, co różnych gier edukacyjnych, memory, coś takiego właśnie, y, też logopedycznych. Wiem, bo sami kupywaliśmy Kacprowi. I, yy, no i trochę też żałuję, bo część wydaliśmy, część się zniszczyła. Nie wiedzieliśmy, że Mikołaj kiedyś będzie i <laughs> kiedyś będzie miał to samo, e, taką samą po prostu swoją e, historię e, i, i po prostu to jest ten sam koszt, żeby zainwestować w dobrą, fajną grę e, logopedyczną. I akurat nie żałujemy tego zakupu. Nie będę się więcej rozgadywać, bo nie wiem, jeśli jest jakaś tu mama właśnie ze swoją historią, ze swoim dzieckiem, bardzo chętnie jakiś do nas napisze, bardzo będzie nam miło na serducho posłuchać ich historii, wymienić się jakimiś doświadczeniami. Kolejna gra to jest Pucio, czego brakuje. Oj, to mi się podoba. Jak Kacperek był mały, było bardzo nam ciężko znaleźć u nas właśnie w mieście takie gry. I, i nie, nie ukrywam, że mieliśmy dość duży problem, bo Kacper dość późno właśnie dostał takie gry i wtedy już sobie dopasowywał i to właśnie wtedy trafiliśmy na naszą panią logopedę inną, która nam takie gry też podpowiadała, gdzie kupić, raczej bardziej gdzie zamówić, bo ym, u nas tego nie było. I nawet nam sama te gry pożyczała, dawała jakieś tam kserówki, żeby sobie samemu zrobić. Także teraz zakupiliśmy. I Pucio, co tu pasuje. A ta mi się chyba najbardziej, najbardziej podoba.
No. I są piękne, słuchajcie, tak zapakowane komuś na prezent, wow. No i od tej mojej gadaniny, słuchajcie, przegrzałam aparat. <laughs> Kolejną zabawką, którą Mikołaj dostał, to są tutaj po prostu zwykłe do wbijania em, klocki. <laughs> A słuchajcie, taka zwykła zabawka, a po prostu radość jest nieziemska u nas w domu. Cały czas się Mikuś nią y, bawi. I kolejną zabawką to jest to. Po prostu on przepadł totalnie. Klocki, układanki, wkładanki, drewno to jest coś, co on teraz uwielbia, kocha, to jest ten jego etap i wow, robi furorę. Ale mówię, najbardziej to robi <laughs> ta wbijanka jednak. Nawet nie sądziłam w ogóle. Wiecie co, kupiłam ją hmm, chyba z końcem listopada i zapomniałam w ogóle, że ją kupiłam, że zapakowałam w papier. I tak jak on ją otwierał na Wigilii, mówię, co to jest, nie? Nie pamiętałam, a to się okazało, że to jest ta wbijanka. <laughs> Także mama dała czadu. Okej, um, mój mąż pozwoli mi tylko pokazać dwa prezenty. Nie chciał więcej um, pokazać, bo mówi, że są zbyt y, takie osobiste dla niego. Także dostał portfel. Taki fajny, z takim znaczkiem. Jest bardzo zadowolony. On lubi kolor czarny, także jest przeszczęśliwy. I kolejną rzeczą to jest y, ładowarka do padów, do Xboxa. Ona mia-, one miały zes-, w zestawie te takie, wiecie, akumulatorki do ładowania, które się wkłada w miejsce baterii w, w padzie. Także wow, tu jeszcze jest drugi pad, taki biały. Także jest przeszczęśliwy, bo jak... Oj, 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 pospadało mi tam prawie wszystko. Bo jak wiecie, po prostu my kupujemy te akumulatorki też do ładowania, bo takie wyrzucanie bezsensowne baterii co chwilę i kupywanie nowych to jest też no nie robota dla nas. Nie lubimy czegoś takiego. Dlatego on już marzył, marzył, marzył <laughs> o tej ładowarce i ją po prostu dostał. No. A jeszcze jedną, słuchajcie, rzecz zapomniałam pokazać Mikołaja. <laughs> Taki wielki samochód dostał. Taką wywrotkę. No. I teraz moje prezenty. Co mama dostała? Mama dostała nowy telefon. Hmm, tak, do góry nogami wam pokazuję. Nowiutki telefon dostałam, bo tamten mi się, słuchajcie, zawieszał. Był, był jakiś problem, chciałam coś obejrzeć, coś zrobić na telefonie i on się ciągle wieszał. Tak wiecie, taki miał, strony były otwarte i trach, już nic nie można było zrobić. A ten w porównaniu do tamtego śmiga. Także jestem mega zadowolona. Dostałam książkę.
Yy, Natasza Socha, Magda Mazur, Drogi Święty Mikołaj. Jestem mega jej ciekawa, bo bardzo chciałam ją przeczytać. Także zobaczymy, zobaczymy. I dostałam <laughs> tam, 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 nową kamerkę Manta Sport. I ona tutaj ma aparat szesnaście megapikseli. Mo-, kamera też ma szesnaście megapikseli. Może to mało, ale myślę, że jak na razie na nasze początki, na nasze, nasz kanał to jest wystarczająco. Jeszcze nie wiadomo, w, czy ten <laughs> kanał po prostu przetrwa i będzie. Stabilizacja obrazu, Wi-Fi, szerokokątny obiektyw, animacja poklatkowa i wodoodporność. Także y, mega mi się to podoba. Tyle akcesoriów w środku ma. Wow. Ja tego nie wypakuję, bo to jest zapakowane. Mój mąż musi to wypakować. Jestem bardzo, bardzo jej ciekawa. Bo ym, ta wodoodporność, wiecie co, ja nie mam problemu, żeby wziąć aparat, wejść do sklepu i coś nagrać, chyba że pisze, jest taki znaczek, że nie wolno ym, fotografować, robić zdjęć i nagrywać. E, także wtedy no, kamerę nie wyciągam, ale takiego problemu jakiegoś wielkiego nie mam. E, ale chodzi o to, żeby właśnie nie tachać ze sobą tego ciężkiego aparatu. Wiem, że on jest mały, wiem, że mało miejsca zajmuje, ale jednak ten jest o wiele mniejszy, o wiele lżejszy i mieści się do torebki, a tego mi jednak troszkę szkoda włożyć do torebki, bo jednak swoje <laughs> kosztował, nie oszukujmy się. A z chłopakami jak jestem czy coś, z moim mężem, idziemy na jakieś zakupy, słuchajcie, do galerii, no to um, mamy taki, wiecie, nie mamy takiego odruchu, żeby zawsze pamiętać, żeby wyciągnąć ten aparat, to jest po pierwsze. Były święta, my nie <laughs> wyciągnęliśmy telefonu do mojego męża. Boże, my żeśmy nie zrobili żadnego zdjęcia i nic. Musimy się nauczyć po prostu tego, tego współpracy z tymi, no, z aparatem, z telefonem, z takimi rzeczmi. Ciężko trochę nam, ale pracujemy nad tym spokojnie. No, także prezentów byłoby na tyle. Bardzo, bardzo dużo. No jeszcze oczywiście te drzewka dostałam. Dostaliśmy z moim mężem jakieś tam pieniążki. Także, także fajnie. Zadowoleni jesteśmy jak najbardziej. My jesteśmy co roku zadowoleni, nawet jak nic nie dostajemy. <laughs> Ważne, że nasze dzieci coś tam mają, dostają i to jest naj, naj, najważniejsze dla nas. Teraz trzeba to iść i poukładać z powrotem chłopakom tak jak było, <laughs> bo to już było poukładane na półkach, nie ma tak, że, że to gdzieś tam się walało, bo Kacper dba o to, żeby jednak to było poukładane, bo on się zaraz denerwuje, wiecie co, że Mikołaj to mu porozwalał, to mu wywalił i w ogóle. Ale okej, ja już się nie rozgaduję. Napiszcie nam, kochani, Co dostaliście od Mikołaja, co dostaliście na prezent, jak spędziliście święta, gdzie, z kim. Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo ciekawi, jak ten okres Wam, ten czas piękny minął. Będzie nam ogromnie miło na serducho, jak do nas ym, właśnie napiszecie. I co? Widzimy się już następnym razem. Także do zobaczenia i pa!
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in.